Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli chcesz się nauczyć języka niemieckiego w sposób komunikatywny, w małych kroczkach, to ten kurs jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam zatem do subskrypcji mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych lekcji. Dzisiaj tematem będą ubrania. Poznamy kilka nowych słówek właśnie dotyczących ubrań oraz będziemy w dalszym ciągu ćwiczyć czasowniki z Akkusativ, które pojawiły się właśnie w poprzedniej lekcji. Zapraszam zatem na kolejny krok. Guten Tag, Peter. Was trägst du heute? Heute trage ich eine Hose und einen Pullover. Und was trägst du, Simone? Ich trage eine Bluse und einen Rock. Dazu trage ich eine Handtasche und schwarze Schuhe. Wie ist deine Hose, Peter? Meine Hose ist blau. Und wie ist dein Pullover? Mein Pullover ist gestreift und sehr bequem. Wie ist deine Bluse, Simone? Meine Bluse ist gelb und mit Blumen drauf. Wie ist deine Handtasche? Meine Handtasche ist schwarz, sie ist modern. Wie ist dein Rock, Simone? Mein Rock ist kariert und eng. Wie sind deine Schuhe? Meine Schuhe sind aus Leder. Sie sind sehr bequem. Trägst du deine Schuhe gerne? Ja, ich trage meine Schuhe sehr gerne. Trägst du deinen Pullover gerne? Ja, ich trage den Pullover sehr gerne. I teraz słownictwo, merke, czyli zapamiętaj. Tragen oznacza nosić, mieć na sobie, właśnie w sensie ubrania. To jest czasownik nieregularny. Pamiętajcie zatem, ich trage, czyli ja mam ubrane, ja noszę, mam na sobie, ale er trägt, sie trägt. Ein Pullover, der Pullover, Sweter, ein Rock, der Rock, spódnica, ein Schuh, der Schuh, to jest but i Schuhe oznacza buty, bo tego słówka używa się właśnie częściej w liczbie mnogiej, czyli Schuhe, buty. Eine Hose, die Hose, spodnie, eine Bluse, die Bluse, bluzka, eine Handtasche, die Handtasche, torebka, Eine Hand, ręka, eine Tasche, die Tasche, torba, torebka. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na słowo Pullover. To U w tym słowie Pullover jest krótkie, ponieważ za tym U stoją dwa L, czyli jakby skracają, czyli sprawiają, że U jest krótkie. Pullover. Tak samo z słówkiem Rock, krótkie O, Rock, ale w słówku Schuh U jest długie, ponieważ stoi za nim to H, które przedłuża U, czyli Schuh, Schuhe. W słówku Hose O jest także długie, czyli Hose i S wymawiamy jako Z, czyli nie Hose, tylko Hose. U w słówku Bluse także jest długie, czyli Bluse, a nie Bluse. Handtasche i tutaj chyba wszystko jest właśnie podobne do polskiej wymowy, czyli normalnie. Gestreift, w paski, ein Streifen, der Streifen, pasek, kariert oznacza w kratkę, bequem, wygodny. Tutaj zauważyłem, że jeszcze brakuje słówka eng, czyli ciasny, mit Blumen drauf, kwiatki. Dosłowne tłumaczenie jest z kwiatkami na niej, na nim, czyli to drauf oznacza na czymś, czyli na tym i tak dalej. Aus Leder, ze skóry, skórzany, czyli jeżeli w języku to można sobie też zapamiętać, jeżeli w języku niemieckim mówimy o materiałach, to najczęściej używamy tego słówka czy przyimka aus, czyli ze skóry, nie wiem, ze szkła, aus Glas i tak dalej. Ein Leder, das Leder, czyli skóra w sensie materiał, ponieważ jeżeli mówimy o ludzkiej skórze, to używamy innego słówka, to jest słówko Haut, die Haut. Eine, o, tu jest błąd, tu powinno być eine Ledertasche, die Ledertasche, torebka skórzana. W słówku Leder E jest długie, czyli Leder, a nie Leder. W pierwszym kroku zastanówmy się, czy w tych dwóch zdaniach Simone trägt, Peter trägt, występuje wykonawca czynności oraz czy potrzebowalibyśmy tutaj jakiegoś obiektu, czyli czegoś, co jest potrzebne do tej czynności, aby ją wykonać. I podsumowując, tak, mamy tutaj właśnie wykonawcę czy wykonawców czynności. Jest nimi Simone, czyli ona jakby ma na sobie, ona nosi i Peter, on też właśnie nosi, ma na sobie. I wykonawca czynności odpowiada na pytania kto co, czyli kto to robi, co to robi.
I jest to, że powiem, mianownik, nominatyw. I w drugiej części, w tej brązowej części, powinien właśnie stać obiekt, czyli coś, co jest noszone, co właśnie Simone nosi i ten Peter nosi. Czyli tutaj właśnie pytamy, kogo co nosi, czy ma na sobie Simone i kogo co nosi, czy ma na sobie Peter. Czy co ma ubrane, też moglibyśmy się zapytać. I w języku niemieckim tutaj właśnie potrzebujemy tego przypadku akuzatyw. Przypominam jeszcze tutaj właśnie, że akuzatyw jest bardzo podobny jak nominatyw, czyli der, die, das. Jedyna zmiana to jest w rodzaju męskim, czyli der zmienia się na den i ein zmienia się na einen. Jeżeli chcecie to powtórzyć, to zapraszam do poprzedniej lekcji. I dzisiaj takie malutkie uzupełnienie dotyczące jeszcze rodzajników. Już były lekcje na temat rodzajnika określonego i nieokreślonego. Tutaj widzimy, że w tym dolnym zdaniu ja, ich trage die Schuhe sehr gerne. Tam użyliśmy rodzajnika określonego. No i oczywiście moglibyśmy się zapytać dlaczego. A mianowicie, jeżeli zadaję pytanie trägst du deine Schuhe gerne, muszę się najpierw zastanowić, czy mój rozmówca wie o tym, czy wie o tym właśnie, o których dokładnie butach mówię, które buty mam na myśli. No i myślę, że rozmówca wie o tym, no bo jeżeli on stoi przede mną i się go pytam, czy nosisz te buty, które właśnie masz na sobie chętnie, no to oczywiście mogę nawet na nie wskazać palcem i to są jakieś właśnie konkretne buty, które on ma już na sobie, które obydwoje widzimy. Dlatego są to określone buty. I muszę tutaj użyć rodzajnika określonego. Ja, ich trage die Schuhe oder ja, ich trage die Schuhe sehr gerne. Po polsku moglibyśmy powiedzieć tak, noszę te buty, te konkretne buty chętnie, czy mam je chętnie ubrane. I teraz zapraszam do ostatniej części, części komunikatywnej, bardzo ważnej moim zdaniem. Was trägst du heute? Co masz dzisiaj na sobie? Ich trage einen Pullover. Er ist rot. Ich trage eine Hose. Sie ist blau. Ich trage Schuhe. Sie sind aus Leder. Trägst du deinen Pullover gerne? Ja, ich trage meinen Pullover gerne. Trägst du deine Hose gerne? Nein, ich trage meine Hose nicht so gerne. Sie ist nicht bequem.
I teraz powtarzajcie, uzupełniajcie własnymi słowami. Dzisiaj nie było żadnego słówka z das, dlatego pominąłem tę linijkę, ale jeżeli chcecie i znacie jakieś słówko, możecie oczywiście jej użyć. Was trägst du heute? Ich trage, er ist, sie ist, es ist, sie sind. Trägst du deinen Rock gerne? Ja, ich trage meinen Rock gerne. Trägst du gerne? Nein, ich trage nicht so gerne. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za lekcję. Jeżeli Wam się spodobała, to poproszę łapkę w górę, a także zapraszam do subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych lekcji. Do zobaczenia.